Witam Państwa w tej troszkę dziwnej formie, ciągle z mojej perspektywy. Wprawdzie próbujemy do niej przywyknąć już mniej więcej od pół roku, ale ciągle rozmowa ze szklanym ekranem jest dla mnie sporym wyzwaniem. Normalnie studentów proszę o to, żeby zawsze włączyli kamerki w takiej sytuacji. Państwa niestety o to poprosić nie mogę, więc spróbuję jednak sobie poradzić w tej sytuacji. Transformacja cyfrowa w czasach pandemii to jest temat mojego wystąpienia, natomiast ja bym chciał spojrzeć na tę transformację cyfrową w czasach pandemii przede wszystkim z perspektywy przywództwa i odpowiedzialności przywódców za transformację cyfrową. I zacząć bym chciał trochę od takiego opisania sytuacji, znaczy Państwo pewnie doskonale tę sytuację już znacie, ale żebyśmy wszyscy mniej więcej tymi samymi pojęciami się posługiwali, to spróbujmy spojrzeć, jak ta sytuacja wygląda przez ostatnie kilka miesięcy. I to, co nas chyba przez ostatnie kilka miesięcy gdzieś bardzo mocno dotknęło, to to, że ten świat dzisiaj jest absolutnie inny niż był jeszcze pół roku, niż byliśmy sobie w ogóle w stanie wyobrazić jeszcze pół roku temu. Tu macie Państwo takie przykładowe ikony tego, co się zadziało przez ostatnie lata, przez ostatnie miesiące, jakieś dramatyczne spadki w wydatkach w tym pierwszym okresie pandemii, gdzieś zamknięte lotniska, ograniczone możliwość wychodzenia w ogóle z domu, rosnące bezrobocie również z tej perspektywy, początkowe spadki na giełdach potem, po to, żeby potem nagle niektóre spółki jednak, szczególnie te technologiczne, mogły budować kolejne maksimum wzrostów i dzisiaj być warte o 40 czy 50% więcej niż jeszcze pół roku temu. Te zmiany się pojawiły wielkie. Nawet nie oceniam do końca, które z nich są pozytywne, które negatywne, bo pewnie są i takie, i takie. Natomiast konkluzja jest taka, że na pewno ten biznesowy świat się zmienił. To jak bardzo się zmienił, przepraszam, nie w tą stronę, slajd, to jak bardzo się zmienił, to niech Państwu pokażę, to taka prosta ilustracja, oczywiście z wybranej branży, bardzo konkretnej, natomiast przyznam, że ten wykres, ten schemat, który w tej chwili Państwu pokazuję, który zresztą można znaleźć na YouTubie w wersji ruchomej, więc widać, jak to się zmienia w czasie, on pokazuje rzeczywiście konkretną branżę lotniczą, jak ona została dotknięta tą pandemią. To jest po jednej stronie macie Państwo ruch lotniczy w marcu 2019 roku, po drugiej stronie w marcu 2020 roku, czym potraktujcie Państwo z mojej perspektywy ten wykres tylko jako schemat tego, jak bardzo wiele branż zostało dotkniętych tą właśnie pandemią.
Natomiast to, co trzeba też zauważyć bez wątpienia, to że w centrum tych zmian na pewno są nowoczesne technologie. I te nowoczesne technologie, one w tym momencie jakby w zupełnie innym miejscu się pojawiły niż były obecne wcześniej. Zyskały na znaczeniu tam, gdzie myśmy się nie do końca spodziewali tego, że mogą zyskać na znaczeniu. To znaczy, one gdzieś były oczywiście również wcześniej, ale nagle się okazało, że one są wszechobecne i one zaczynają rządzić naszym życiem, dlatego że chociażby handel online stał się naszą absolutną powszechnością. Roboty mogły pójść tam, gdzie przynajmniej na początku pandemii nie mogli pójść często pielęgniarze czy lekarze. Drony znalazły nagle zupełnie inne zastosowanie, tak jak tutaj na tym zdjęciu w hiszpańskiej policji. Pojawiły się też nowe sposoby dystrybucji. Znowuż przykłady, ale przykłady pokazujące, że rzeczywiście te nowe technologie zaczynają wpływać w nieproporcjonalnie wielki sposób na nasze życie, mocniej niż do tej pory. I teraz przyznam, że do mnie trafia bardzo taka wypowiedź, którą zarejestrowałem dosłownie kilka tygodni po tym, jak się zaczęła pandemia. Pani Magdaleny Dziewguć z Google Cloud, podsłuchane na jakiejś konferencji. Natomiast muszę powiedzieć, że ja się absolutnie utożsamiam z tym, co tutaj jest właśnie powiedziane. Ci, którzy zrobili transformację cyfrową przed COVID-19, są giganci następnych 10 lat, pracują teraz bez ograniczeń. A są ci, którzy nie zdążyli i oni w następnych miesiącach będą w dramatycznej sytuacji. Lider, który nie dokonał tej transformacji wcześniej, on zawiódł. Nie można powiedzieć, że nic się nie stało. Przez niego tysiące ludzi stracą pracę. I teraz to zdanie jest dla mnie takim opisem tego, jaka jest odpowiedzialność lidera za transformację cyfrową, jaka była przed pandemią, jaka jest dzisiaj również w trakcie pandemii. I teraz ta teza, którą będę chciał postawić, ona będzie dotyczyła właśnie tej roli lidera w czasach pandemii, w transformacji cyfrowej. Ale rzeczywistość niestety w wielu przypadkach bywa jednak inna. Nie wiem, czy Państwo trafiliście na ten wykres, on gdzieś krążył bardzo mocno po mediach społecznościowych, po LinkedIn chociażby. Znowuż ja, mimo oczywiście prześmiewczości tego slajdu, ja niestety się podpisuję pod prawdziwością tego stwierdzenia na tym slajdzie. Kto tak naprawdę przewodził transformacji cyfrowej w bardzo wielu firmach w Polsce, ale też na świecie przez ostatnie kilka miesięcy, to wcale nie byli prezesi. To wcale nie byli specjaliści od nowych technologii, Chief Technology Officer.
Bardzo często tym drogowskazem, tym przywódcą pandemii stał się COVID-19. COVID-19 to od razu sugeruje, że ta transformacja cyfrowa, która następowała, była transformacją bardzo przypadkową, bardzo chaotyczną i bardzo źle przygotowaną również. I ta teza, którą ja tu chcę postawić, jest taka właśnie, że my potrzebujemy przywódców. Potrzebujemy przywódców tej transformacji cyfrowej, przy czym przywódców, którzy tak naprawdę przez te najbliższe miesiące, bo ciągle jesteśmy w pandemii, przez ostatnie, ale też jeszcze kolejne miesiące, przywódców, dla których to jest pewien czas próby. A część z nich ujawni w tej chwili te swoje najlepsze cechy, ale część z nich te najgorsze i to będzie gwóźdź do trumny dla bardzo wielu istniejących w tej chwili organizacji, które jeszcze pół roku temu czy rok temu wydawały się w bardzo dobrej kondycji i uzyskiwały bardzo dobre wyniki finansowe. I przy czym teraz mówiąc o transformacji cyfrowej i odpowiedzialności przywódcy za transformację cyfrową, do mnie dociera tutaj bardzo taka myśl sformułowana przez Charlene Li, założycielkę i CEO Altimeter Group i autorkę słynnej takiej książki Open Leadership. Ona mówi w ten sposób. Cyfrowość nie jest już tylko jej odpowiedzialnością doświadczonych w dziedzinie technologii menedżerów. W dobie cyfrowych klientów musi to być obowiązek każdego lidera w organizacji. Każdego na każdym etapie, w każdym miejscu tej organizacji. Co ciekawe, ta myśl to nie jest myśl sformułowana w czasie pandemii. To jest myśl sformułowana wiele miesięcy przed pandemią, ale konsekwencje tej myśli właśnie ujawniają się w tym mądrym zdaniu Magdaleny Dziewguć, które cytowałem przed chwileczką, bo ci, którzy tę lekcję wtedy wyciągnęli, którzy gdzieś potrafili po pierwsze pokazać kierunek cyfrowej transformacji, ale po drugie wykorzystać menedżerów na różnych szczeblach organizacji tej przeprowadzenia na tych różnych szczeblach, ci dzisiaj są w zupełnie innym miejscu niż konkurencja, która niekoniecznie osiąga sukcesy. I natomiast znowuż warto mieć w głowie taką myśl ze słynnej chyba już książki Leading Digital, takiego słynnego raportu z badań nad transformacją cyfrową zrobioną przez autorów, którzy gdzieś tam zatrudnieni są w dużych firmach doradczych światowych. Udana transformacja zależy w dużej mierze od tego, jak firma zarządza tą transformacją, a nie tylko od wdrożenia nowych technologii. Wdrożenie nowych technologii to jest tylko pewnego rodzaju zwieńczenie tej cyfrowej transformacji. Natomiast to, co jest tak naprawdę kluczem pewnie do sukcesu, to jest pewnego rodzaju otwartość organizacji na te cyfrowe technologie, czy coś, co ja nazywam cyfrową kulturą. Cyfrową kulturą, przed którą, powiedzmy sobie szczerze, W większości organizacji pracownicy czują paniczny lęk. Paniczny lęk dlatego, że boją się chociażby tych zagrożeń związanych z robotyzacją, boją się ze swoim brakiem wiedzy i dostosowaniem chociażby do pracy online. W poprzedniej prezentacji była mowa o tej pracy zdalnej. Ja mam takie doświadczenie i takie obserwacje, że w bardzo wielu przypadkach niechęć ludzi do pracy zdalnej nie wynika z braku technologii, tylko wynika właśnie z braku kompetencji w używaniu tych narzędzi do pracy zdalnej. To jest nomen omen, też tam się pojawiło pytanie do poprzedniej prelegentki, ale to jest coś, co myślę, że w jakimś sensie dotyka również uczelnie wyższe. Jestem przedstawicielem uczelni wyższej, chętnie ten wątek potem jeszcze w pytaniach ewentualnie ze strony Państwa rozwinę. Natomiast te czasy pandemii to jest czas pewnej odpowiedzialności przywódców za te nowe działania, ale też uspokojenia właśnie tych nastrojów organizacji, bo tam też się pojawia strach, rosnący strach przed nowymi technologiami. I teraz to, co gdzieś mi się w tym momencie bardzo mocno kołacze w głowie w kontekście moich doświadczeń w pracy z liderami i obserwacji tych najlepszych. Ci najlepsi potrafią doprowadzić do tego, żeby ich organizacje odnosiły przynajmniej drobne sukcesy. Te drobne sukcesy, drobne wdrożenia nowych technologii cyfrowych, czy drobne sukcesy w zastosowaniu już istniejących technologii cyfrowych. To powoduje tak naprawdę, że w tych organizacjach pojawia się takie poczucie rosnącej kontroli nad sytuacją. Kontroli nad sytuacją ze strony tych pracowników, którzy gdzieś tam są źródłem tych gigantycznych obaw przed transformacją cyfrową. Pamiętajcie Państwo, każda transformacja cyfrowa to jest też transformacja po prostu, czyli zmiana. A jeżeli zmiana, to natychmiast pojawia się problem obaw przeciwko tej zmianie. Ale to, co pokazuję w tej chwili, w pewnym sensie było aktualne również przed COVID-em, chociaż można powiedzieć, że COVID dał jakby nowe możliwości, tam w tle jest kilka takich przykładów, takich nowych możliwości, nowych obszarów, gdzie liderzy mogą te drobne sukcesy osiągać w swoich organizacjach. Natomiast to jest coś, co do tej pory też pewnie mogło funkcjonować. Natomiast na pewno to, gdzie COVID jakby powoduje, że liderzy muszą trochę zmienić swoje nastawienie, to jest kwestia pewnego uspokojenia właśnie nastrojów, ale raz pracowników, dwa również partnerów biznesowych organizacji. Kolejna taka myśl, moja myśl na podstawie obserwacji tych pierwszych kilku miesięcy pandemii, że najlepsi liderzy to są ci liderzy, którzy są empatyczni.
Oni rozumieją swoich pracowników, ale też rozumieją partnerów w otoczeniu, solidaryzują się z ich pragnieniami i zapewniają wsparcie. Szczególnie tych partnerów, którzy na przykład osiągnęli dużo gorsze wyniki finansowe ze względu na lockdown, ze względu na tą trudną sytuację na rynku i na przykład mieli problemy z wypłacalnością. I teraz się okazuje, że te firmy, które gdzieś starały się budować partnerstwo ze swoimi takimi partnerskimi organizacjami, a te dzisiaj po pierwsze wzmacniają swój wizerunek, ale zwiększają też zaufanie partnerów, które może zaprocentować potem w kolejnych okresach, w czasach, kiedy ten kryzys będzie się już kończył albo będziemy się ocierać o tą inną, nową normalność, o czym jeszcze będziemy pewnie za chwileczkę mówić. I teraz pozwólcie Państwo jako inspirację tylko i wyłącznie. Ja tutaj rzucam takimi dwoma screenshotami z takich wystąpień, które troszkę z innego obszaru, bo z obszaru raczej polityki niż biznesu, ale one zrobiły na mnie kolosalne wrażenie, one są dokładnie odzwierciedleniem tej tezy, o której mówię na tym wcześniejszym slajdzie, o tej empatii ze strony liderów, która jest tak ważna w tej sytuacji pandemii i budowania zaufania do zmian. Posłuchajcie Państwo wystąpienia prezydenta Macrona bodajże z marca czy kwietnia tego roku, gdy zaczynała się pandemia. Posłuchajcie Państwo wystąpienia królowej Elżbiety z tego samego okresu i zobaczcie Państwo sobie, bardzo proszę, jak bardzo empatyczne są wystąpienia, jak bardzo są uspokajające. To jest coś, czego oczekuje społeczeństwo, ale moja teza jest taka, że to jest coś, czego oczekują również pracownicy wewnątrz organizacji, czego oczekują na przykład partnerzy wokół organizacji. Okej, to jest znowuż strasznie ważna kwestia w dobie pandemii, duże oczekiwanie pod kątem liderów przeprowadzających cyfrową transformację w tych czasach pandemii. Ja szczerze mówiąc uczę tego moich studentów od lat, ale mam znowuż takie wrażenie, że to nie jest kwestia nowa, tylko to jest kwestia, która w czasie pandemii zyskuje dodatkowe znaczenie. To, co zrobisz, to coś i to jak się zachowasz jako lider w ciągu najbliższych tygodni, w ciągu najbliższych miesięcy, ludzie zapamiętają na lata. Właśnie budujesz prawdziwą kulturę twojej firmy. Ta myśl Patryka Lencioni z The Tabor Group, takiego przywództwa przez przykład, to jest też coś, co jest w moim przekonaniu pewną receptą na sukces cyfrowej transformacji w czasach pandemii również. Ale teraz dochodząc już do momentu, kiedy chciałbym troszkę zacząć mówić o czymś bardzo specyficznym dla pandemii. A te wszystkie rzeczy wcześniejsze, one były specyficzne dla pandemii, ale one były aktualne również przed pandemią. Natomiast ta rzecz, o której teraz chcę powiedzieć, jest bardzo specyficzna dla pandemii. Bo ja bym chciał postawić teraz taką trochę kontrowersyjną tezę, że z perspektywy cyfrowej transformacji przede wszystkim pandemia jest sojusznikiem. Pandemia jest sojusznikiem, to co my przechodzimy przez ostatnie miesiące, to jest pewnego rodzaju szansa i okazja. I tutaj macie Państwo na tym slajdzie z boku te dwa chińskie znaki, które składają się w języku chińskim na słowo kryzys. I teraz ten pierwszy znak w języku chińskim, czas niebezpieczeństwa. I to my chyba postrzegamy ten kryzys pandemiczny przede wszystkim jako czas niebezpieczeństwa. Ale ten drugi znak, który tworzy słowo kryzys w języku chińskim, oznacza czas pewnych nowych możliwości. I to jest właśnie zgodne z tą tezą, którą ja w tej chwili forsuję, że pandemia jest czasem nowych możliwości na dokonanie transformacji cyfrowej. I żeby troszkę Państwu to uzasadnić, znaleźć do tego pewnego rodzaju merytoryczny argument, niech posłuży ten mój wzór na przeprowadzenie zmian. Generalnie założenie moje jest takie, że zmiana to jest bardzo trudny proces, który wiąże się najczęściej z dosyć dużym oporem ze strony pracowników. Stąd to zdjęcie tutaj tego dziecka z mokrą pieluchą, bo moja teza jest taka, że to jest jedyna osoba, która w życiu chce zmiany. Wszyscy inni tej zmiany tak naprawdę nie chcą, my się zmian boimy. A teraz, no właśnie, dlaczego boimy się zmiany i jak spowodować, żeby zmiana zaszła? Ja mam na to taki swój, gdzieś tam wypracowany przez lata doświadczeń i badań, w pewnym sensie matematyczny wzór. W tym wzorze iloczyn czterech czynników musi być większy niż koszty zmiany. Koszty zmiany są zawsze, one są niezerowe. To musimy mieć tego świadomość. Tymi kosztami zmiany może być obawa, mogą być utracona energia, mogą być emocje, mogą być nakłady finansowe również. Koszty zmiany są zawsze. Natomiast zmiana się uda wtedy, jeżeli iloczyn takich czterech fundamentalnych czynników będzie większy niż te koszty zmiany. I teraz ten czynnik klucz tutaj, ważny z perspektywy pandemii, nazywa się poziom niezadowolenia z istniejącego stanu. I to jest to miejsce, gdzie moim zdaniem pandemia jest sojusznikiem. Dlatego, że dzisiaj pandemia spowodowała, że bardzo wiele firm zrozumiało, w jak trudnej jest sytuacji. Zmniejszyły się przychody, pojawiły się trudności w operacyjnym działaniu, rynek jest niepewny, w związku z tym pracownicy tych firm, liderzy również w tych firmach, czują dzisiaj niepewność, czują niezadowolenie, ale nie wywołane zmianą, tylko wywołane brakiem zmiany. I to jest czynnik, który w moim przekonaniu jest naszym sojusznikiem, bo jeżeli on występuje, to niezadowolenie, jeżeli się pojawia, to jest sojusznik, to jest ten czynnik na plus działający przy prowadzeniu zmiany. Oczywiście odpowiednio przez liderów znowuż ukierunkowany.
Ale żeby on mógł być ukierunkowany na plus, to pojawia się drugi czynnik. Wizja, jasno określony, dostatecznie atrakcyjny stan pożądany. I tu znowuż odpowiedzialność liderów za ten element, żeby ludzie zobaczyli konsekwencje wdrożenia tej cyfrowej transformacji. I są tacy liderzy, którzy dzisiaj się mogą chwalić tym, że ich dotychczasowe wizje działają. To są ci, o których też mówiła Magdalena Dzierguć na jednym z moich wcześniejszych slajdów. Ale są tacy, którzy wydają się dzisiaj nie komunikować tej wizji do swojego otoczenia, szczególnie otoczenia wewnętrznego. I to jest problem. Oczywiście to wymaga wsparcia. Wsparcia, przy czym ja jestem tutaj realistą, że nie uzyskamy wsparcia wszystkich, wystarczy wsparcie najważniejszych autorytetów w organizacji. Dzięki temu zbudujemy poparcie dla procesu zmiany. To jest kolejny czynnik sukcesu. No i ten czwarty, o którym już troszeczkę mówiłem, to są te małe sukcesy. Znaczy, jeżeli przez te ostatnie miesiące pandemii działamy w organizacji, która tylko i wyłącznie dołuje, tylko i wyłącznie osiąga porażki, nie ma kompletnie czym się pochwalić, to tak naprawdę to buduje takie nastawienie, taki pesymizm wśród pracowników. Dlatego mówiłem wcześniej, tak ważne są te drobne sukcesy, nawet jeżeli te drobne sukcesy są spoza obszaru digital, spoza obszaru digital transformation, ale jeżeli one są w tym obszarze, one na pewno bardzo mocno pomagają liderom. No i teraz trochę spoglądając na to, komu się udało w takim razie, kto idąc tym schematem osiągnął sukces. Tu macie Państwo kilka takich przykładów. Mityczny Zoom. My akurat dzisiaj korzystamy z innego narzędzia, ale to jest platforma, która osiągnęła gigantyczny sukces przez ostatnie miesiące, bo nagle się okazało, że jest jedynym czy jednym z nielicznych sensownych narzędzi, które pozwalają na pracę online. Oczywiście jest kilka również innych, ale to Zoom jest zwycięzcą na pewno tego wyścigu. Handel. Handel online, ale właśnie handel online, a nie handel po prostu. I znowuż te firmy, które gdzieś tam były gotowe do tego, żeby przestawić się dużo mocniej na handel online, te dzisiaj świętują sukces. Takie drobne też rozwiązania, jak elektroniczne podpisy chociażby, ale tu jest też zabawne moje zdjęcie w rogu. To jest zdjęcie z moich pierwszych zajęć online z moimi studentami, bodajże z marca tego roku. Wygląda to trochę jak jakaś takie miejsce dla pilota, który ma przed sobą kilka ekranów i nimi tam gdzieś próbuje zarządzać. Natomiast rzeczywiście Moja myśl jest taka, że wbrew pozorom my jako uczelnie byliśmy na tą transformację cyfrową gotowi. Nie wiedzieliśmy o tym, bo jeszcze tydzień przed tymi zajęciami śmiałem się z moimi studentami, że kompletnie nie jesteśmy gotowi na to, żeby prowadzić zajęcia zdalne. Tydzień później już prowadziłem zajęcia i chyba z całkiem dużym sukcesem studenci nie narzekali potem, ale dlatego, że byliśmy na to gotowi, że właśnie, że nasi liderzy odrobili tą lekcję i przygotowali materię do tego, żebyśmy mogli te zajęcia online prowadzić. Gdyby COVID wydarzył się 5 lat wcześniej, mam wrażenie, że bardzo wiele branż miałoby dużo większe problemy z funkcjonowaniem, a praca zdalna praktycznie by nie istniała. Natomiast faktem jest, że gdyby nie COVID dla odmiany, to my byśmy w dalszym ciągu nie wiedzieli, że my mamy te narzędzia. I byśmy nie wiedzieli, że umiemy z nich korzystać. I to jest znowuż moja ta hipoteza tutaj pojawiająca się na tym slajdzie. Transformacja cyfrowa dzięki COVID-owi nabrała gigantycznego tempa i dzisiaj ona przebiega zdecydowanie szybciej, niż by przebiegała kiedykolwiek wcześniej i pewnie przebiega też trochę inaczej, to w kontekście też tej debaty, która za chwileczkę się odbędzie. Tutaj niestety nie będę mógł wziąć udziału. Natomiast na pewno ta cyfryzacja musi być w centrum modeli biznesowych współczesnych organizacji. Znowu się pewnie nic nie zmieniło, tylko intensyfikacja jest większa. Troszeczkę dochodząc do konkluzji, bo czas kończy się nieubłaganie. Rzeczywiście niesamowicie ważna jest cyfrowej. Liderzy transformacji cyfrowej, czy liderzy organizacji dokonujący transformacji cyfrowej w tym sensie muszą już dzisiaj myśleć w czasach postpandemicznych i jak te technologie, na które dzisiaj jesteśmy skazani, jak one staną się elementem nowej normalności. Bo ja nie mam najmniejszych złudzeń, że nowa normalność będzie miała niewiele wspólnego ze starą normalnością, tą sprzed COVID-u, sprzed marca 2020 roku. Ale to oznacza również tyle, że liderzy muszą się dzisiaj nauczyć ponosić ryzyko wdrażania nowych technologii. Nowe technologie są w dużej mierze nieznane, niesprawdzone, ale to, że one są nieznane, niesprawdzone, nie oznacza, że możemy się przed nimi bronić i czekać, kiedy będą znane i sprawdzone. Jeżeli będziemy czekać, kiedy będą znane i sprawdzone, to nasza konkurencja je wdroży. Ci, którym się uda, ci, którzy zaryzykują i wygrają, nie wszyscy wygrają, ale ci, którzy wygrają, będą w zupełnie innym miejscu. Ryzyko, absolutna konieczność. Natomiast rzeczywiście, tak jak już powiedziałem wcześniej, ta nowa normalność będzie zupełnie inna niż była normalność, ta normalność gdzieś tam z marca tego roku. Nie wrócimy już pewnie tak licznie do centrów handlowych, nie wrócimy już tak licznie do spotkań konferencyjnych w różnych odległych częściach świata. W jakimś sensie tak, ale proporcje będą zupełnie inne niż były wcześniej. I właśnie dzięki temu te drzwi, którymi weszliśmy do tego kryzysu, nie będą drzwiami, z którymi z tego kryzysu wyjdziemy. No i na koniec, ostatni slajd, trochę optymizmu w moim przekonaniu. Ja mam takie poczucie, że pod wpływem tych najlepszych liderów, tych, którzy odrobili lekcję i tych, którzy odrabiają tą lekcję dzisiaj, możemy wyjść z kryzysu wzmocnieni. I są takie firmy, które wychodzą z kryzysu wzmocnione. Nie tylko Amazon, nie tylko, nie wiem, Facebook, nie tylko gdzieś ci giganci technologiczni w Stanach Zjednoczonych, ale w Polsce też mamy takie przykłady, czego chyba najlepszym, najbardziej spektakularnym jest InPost, ale też wiele platform gier cyfrowych chociażby, które dzisiaj świętują gigantyczne sukcesy. Ale wzmocnieni dlaczego? Bo z bardziej zaangażowanymi, oddanymi pracownikami, ci, którzy zobaczą, że nam się udało i ci, którzy zobaczyli, że my też myślimy szerzej w kontekście pewnej społecznej odpowiedzialności naszej za partnerów chociażby, z wdrożonymi tymi technologiami cyfrowymi, bo te ostatnie miesiące po prostu nie zostawiły nam wątpliwości, ale my się z nich już nie wycofamy, bo wiele też osób zrozumiało, że one są wygodne. Z większą wrażliwością na otoczenie. Ja też mam takie poczucie na to otoczenie tych partnerów najbliższych, ale też otoczenie w szerszym kontekście. Wiele firm przez ostatnie miesiące odrabiało tą lekcję odpowiedzialności za swoich pracowników, ich rodziny, ale też szerszy kontekst społeczny. No i w związku z tym z zaufaniem do przyszłego rozwoju organizacji, do przyszłych kierunków tego rozwoju organizacji. Natomiast to wymaga rzeczywiście tego dobrego przywództwa, tego empatycznego przywództwa, tego przywództwa nastawionego, tego przywództwa z wizją, tego przywództwa nastawionego na osiąganie dzisiaj przynajmniej tych drobnych sukcesów. Proszę Państwa, tyle mi się zmieściło, ale jestem bardzo otwarty na pytania. Mam nadzieję, że jakieś pytania się gdzieś po drodze pojawiły. Bardzo dziękuję.